Studiuję w Collegium Witelona Uczelnia Państwowa na kierunku Logistyka i Transport na specjalności Inżynieria transportu kolejowego. Wybrałem kolej, ponieważ jest ona przyszłościowa i gwarantuje stabilne zatrudnienie, a każdy dzień jest wyzwaniem.
Studiuję na Collegium Witelona, Państwowa Uczelnia w Legnicy, Inżynieria Logistyki i Transportu ze specjalizacją transportu kolejowego. Uważam, że kolej jest stale rozwijającym się sektorem, który oferuje ciekawe perspektywy i stabilne zatrudnienie.
Wybrałam inżynierię transportu kolejowego w Collegium Witelona Uczelnia Państwowa, ponieważ transport to moja największa pasja, a w przyszłości chciałabym pracować na kolei.